Po raz kolejny browar Kormoran włącza się w promocję Warmii, włącza się w promocję postaci związanych z tym regionem. Co tym razem proponujecie?
W związku z tym, że rok 2023 jest rokiem jubileuszowym Mikołaja Kopernika, kiedy będziemy świętować 550. rocznicę jego urodzin i 480. rocznicę jego śmierci, to już w poprzedzające ten rok Mikołajki zaproponowaliśmy Kopernikusa. Piernikowy porter, wyjątkowy, prawdziwy i właśnie w odróżnieniu od Gruitu, który 10 lat temu święcił rok Kopernika, jest to piwo, które bawi się konwencją kopernikańską. Chcemy właśnie pokazać to wszystko, w czym jesteśmy najmocniejsi. Jesteśmy browarem z Olsztyna, na Warmii, więc wiedzieliśmy, że porter warmiński to nasze flagowe piwo i ono stało się naszą podstawową inspiracją. Z czym się kojarzy Kopernik? No, Kopernik, stary piernik. W Toruń korzysta z tego hasła dość sowicie, więc my uznaliśmy, że będzie to piernik wykorzystany w piwie. Co więcej, Kopernik jako osoba żyjąca na przełomie średniowiecza i czasów nowożytnych lubował się w kuchni, która właśnie była bardzo pieprzna, przyprawowa. Stąd <clears throat> też postanowiliśmy, że to będzie ten twist, który zrobi to, co w tym piwie jest najważniejsze, ale ponieważ jesteśmy browarem regionalnym, rzemieślniczym, który pokazuje, że nie liczy się marketing, ale liczy się to naprawdę, jacy jesteśmy. Stąd wplatanie wątku Mikołaja Kopernika, ale stąd też nasi współpracownicy, aby piernik był prawdziwy, oprócz przypraw korzennych musi być też miód, więc do współpracy przy tym projekcie, jak i przy każdym innym naszym piwie zaprosiliśmy Agnieszkę i Roberta Pucerów z Bartnika Mazurskiego, którzy dostarczyli miód do tego piwa. I tak oto po długich miesiącach leżakowania w Mikołajki, wspomnienie liturgiczne Mikołaja Kopernika, ale również w dzień obdarowania się prezentami, tuż przed rozpoczynającym się rokiem Mikołaja Kopernika oferujemy Kopernikusa, piernikowy porter. Mam nadzieję, że przypadnie wszystkim do smaku, bo wpisuje się nie tylko w naszą prawdziwą historię, w nasz regionalizm, ale również w smak zbliżających się świąt Bożego Narodzenia.
Czy będzie to piwo w formie gadżetu, czy będzie to produkt dostępny w handlu detalicznym?
Znaczy, generalnie chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować starostwu powiatu olsztyńskiemu, panu staroście, panu Wojtkowi Szalkiewiczowi za to, że poprosili nas o wspólną edycję, tak aby Copernicus był elementem promującym Warmię i Szlak Świętej Warmii, czyli flagowy produkt regionalny powiatu olsztyńskiego, który promuje właśnie Święto Warmii jako wartość kulturową, tak dla nas tu ważną. Dlatego też będzie to projekt dualny, oczywiście zapakowany w piękne tuby może być gadżetem, który będzie można otrzymać w ramach roku kopernikańskiego, nabyć jako pamiątkę w browarze, ale będziemy się starali również, aby trafił na półki, żeby każdy miłośnik piwa, który chciałby poznać jego smak, mógł się także w ten produkt nabyć i zdecydować, czy warto inwestować w Szlak Świętej Warmii, w Warmiaka i w produkty lokalnych producentów, takich jak my czy Bartnik Mazurski.